Proszę bardzo. Proszę pan.
Teraz ta ustawa cztery cztery siedem. To jest prawnie i historycznie im się nie należy. Jak my jako szara masa ludzi możemy się temu przeciwstawić? Oprócz tego, że na przykład będziemy y, robić teraz y, będą tak zwane y, y, spotkania, znaczy w Stanach Zjednoczonych teraz będą y, wychodzić ludzie, protesty i w Polsce też. Czy prawnie możemy jakoś się przeciwstawić, czy po prostu po, y, rząd, nie polski, bo ja go nie uważam jako polski rząd, tylko eskimoski, on współpracuje z nimi, czy możemy, może, możemy prawnie się jakoś przeciwstawić temu?
Nie, nie, nie. Ja bym tak, niech, niech się pan tak, niech się pan nie gniewa, ale to ja bym tak nie mówił, bo posiadanie państwa, wszystko jedno jakie ono jest, jest pewną wartością. Dopóki mamy państwo, dopóki mamy państwo, to być może kiedyś pojawi się przed nim szansa. A jak nie będziemy mieli państwa, to na pewno jej nie wykorzystamy. A jak mamy państwo, to może też jej nie wykorzystamy, ale możemy ją wykorzystać. Wie pan, ja rozmawiałem z tymi ludźmi, którzy tam w Ameryce demonstracje zaplanowali na niedzielę i powiedziałem im, że demonstracja polityczna musi mieć jakiś polityczny cel, że nie polega na tym, żeby tam się wykrzyczeć i wytupać i tam wymachać flagami. I celem takiej manifestacji w Ameryce, bo tu w Polsce to, to nie, ona w Polsce może być tylko wsparciem tamtej, jest dostarczenie prezydentowi Trumpowi. W przyszły rok to jest rok wyborczy w Stanach Zjednoczonych, to ma pewne znaczenie, może nie duże, ale ma. Takiej prośby, bo tu żądać to tam nie bardzo można, tylko prośby wspartej rodzajem przestrogi, że w przyszłym roku prezydent Trump może już nie uzyskać polskich głosów, które, dzięki którym wygrał. Żeby prezydent Trump wydał tak zwany Executive Order. To jest postanowienie, to jest, leży w jego kompetencjach. Postanowienie, na, na podstawie którego może wstrzymać działanie ustawy już uchwalonej, nawet podpisanej. To się nazywa Executive Order. I coś takiego, bo on prawdopodobnie tego nie zrobi, bo wie pan, władze polskie, władze polskie wtedy, kiedy prace nad tą ustawą w Stanach Zjednoczonych trwały, nie odezwały się ani słowem. Mało tego, pan wiceminister spraw zagranicznych, pan Marek Magierowski, pojechał do Ameryki i tam odbył szereg rozmów z osobistościami polonijnymi, które po tych rozmowach się wycofały z udziału w konferencji w Waszyngtonie.
która miała na celu taki lobbying polski przeciwko tej ustawie. Ta konferencja się odbyła, ale oczywiście już tam w bardzo uszczuplonym składzie, do tego stopnia, że nawet nie wystarczyło uczestników, żeby odwiedzić wszystkie czterysta pięćdziesiąt biur na Kapitolu kongresmenów i przekazać im te polskie zastrzeżenia. Także tam jakieś trzysta biur odwiedzili, ale na resztę już nie starczyło po prostu ludzi. Więc tak to wyglądało. Więc rząd, a jeżeli tak, to dlaczego prezydent Trump ma się nie słuchać, znaczy nie iść na rękę Żydom? Skoro władze polskie udają, że w ogóle ich to nie obchodzi. Nie tylko, tam mówią nawet tak. Pan premier Morawiecki powiedział, że Polska jest bezpieczna. No, jak jest bezpieczna, kiedy nie jest? No i tyle. Jeżeli, jeżeli z powodu takiego drobiazgu, jak nowelizacja ustawy o I P N-ie, przypomnę, o co chodzi, bo może nie wszyscy Państwo pamiętacie. Ustawa o Instytucie Pamięci Narodowej została uchwalona w dziewięćdziesiątym ósmym roku i tam na żądanie strony żydowskiej, bo już wtedy Polska konsultowała swoje ustawodawstwo, został wpisany artykuł pięćdziesiąty piąty przewidujący karalność tak zwanego kłamstwa oświęcimskiego. I przez dwadzieścia lat nikt nie zauważył, że ten artykuł pięćdziesiąty piąty hamuje swobodę badań naukowych, ogranicza, że tam tłumi wolność słowa i tak dalej. Nikt przez dwadzieścia lat tego nie zauważył. I dopiero kiedy Polska spróbowała użyć tego samego narzędzia, bo nowelizacja polegała na dopisaniu artykułu pięćdziesiąt pięć a, który przewidywał karalność tak zwanego kłamstwa obozowego, powiedzmy, nazwijmy to. No to podniósł się klangor na cały świat, a rzeczniczka Departamentu Stanu ostrzegła Polskę, że jeżeli się nie opamięta, to może zagrozić swoim interesom strategicznym. Jaki ma Polska, jaki ma interes strategiczny? No taki, w stosunkach ze Stanami Zjednoczonymi, taki, że w postaci iluzji, że w razie czego Stany Zjednoczone będą bronić polskich interesów do ostatniej kropli krwi. Więc, wie pan, no to trudno, <laughs> tak jest.
Czy to mamy się przyglądać biernie?
Nie, nie, nie mamy, tylko, wie pan, no nie mamy, więc dlatego, dlatego, proszę.
Bo nie mamy pomocy, tak? No bo to alternatywa dla nas, alternatywa dla nas, na przykład ktoś z Państwa ma kamienicę, tak?
Wie pan, tak, proszę pana, no niech się pan nie gniewa, ale y, Pańskie pytanie, ja rozumiem, czym jest podyktowane, ale pańskie pytanie zawiera w sobie takie milczące założenie, że każda sytuacja powinna zakończyć się wesołym oberkiem.
I ta kamienica niby jest...
Nie, tak nie jest. Dopóki trwa walka, to jest dramat, a jak już, wie pan, nie można walczyć, to wtedy to się nazywa tragedia. To się nazywa tragedia. Dramat to walka, a jak a klęska to już jest tragedia. I stoimy w obliczu tragedii. Nie mówię, żeby nic nie robić, ale wie pan, no szczerze powiedziawszy, to nie wiem, czy cokolwiek zrobimy teraz, to będzie skuteczne. Nie wiem. Dlatego mówię, że zawczasu trzeba pomyśleć o tym, jak zmniejszyć skutki tej tragedii, bo ona się pojawi. I zmniejszyć skutki właśnie w postaci, wie pan, dbałości o zdolność narodu do tworzenia kultury żywej. Bo być może nie zdołamy już zapobiec tragedii. Temu trzeba było zapobiegać dwadzieścia lat temu. Ale
My byliśmy młodzi, to państwa wina, tak?
proszę pana, no tak, proszę pana, no ja, wie pan, tak, ja,
No jakby nie patrząc, tak? To rządzący pozwolili na to, no nie pan, jako, ale no rządzący pozwolili, tak? Bo w dziewięćdziesiątym szóstym roku, przepraszam, w dziewięćdziesiątym szóstym roku, czy, czy nie, no nie mówię, że pan, tylko w dziewięćdziesiątym szóstym roku pan właśnie zapobiegł, że gminy żydowskie chciały otrzymać dziesięć milionów dolarów, dobrze pamiętam, a dzięki pana miliardów, a dzięki pana y, interwencji jakiegoś pana posła otrzymali siedem, tak?
jasne, więc ja nie mówię, że ja, wie pan, jestem tu bez winy. Miliardów.
To pan coś zaczął, pan zaczął coś działać, ale no reszta, no to więc teraz winy rządzących spadają na nas, na nasze barki, bo niektórzy podchodzili, niektórzy coś się zabezpieczyli, a teraz my będziemy na to wszystko łożyć, tak?
No tak mi się wydaje, bo dokładnie nie wiem, czy akurat,
No bo na to wygląda.
wie pan, no na to wygląda. Nie bez powodu na listach do Parlamentu Europejskiego są przeważnie dygnitarze obecni. No lepiej tam się zadekować, kto tam ich będzie, wie pan, szukał w Brukseli, przesłuchiwał. A jakby tu byli, no to wtedy łatwiejszy dostęp by do nich był. A tak to nie. Więc y, mówię, powinniśmy znaleźć takie sposoby, żeby zmniejszyć rozmiary tego zła, w obliczu którego stoimy. Już stoimy. Proszę bardzo.
Proszę.
Panie Stanisławie, właśnie napomniał pan tam nowelizację tej ustawy I P N. I moim zdaniem od tamtego czasu, tej nowelizacji, to posypało się taki misternie budowany, budowany obraz tej takiej no, naszej władzy sprawnej. Bo tak, najpierw było tam, że no, oni musieli się z tego wycofać, później był ten, ten list pani Mosbacher, teraz w lutym była ta, ta konferencja bliskowschodnia. No i gdyby oni na przykład byli dogadani z Amerykanami, że no, jest wszystko ustalone, nie? To pan Pompeo by nie wychodził i mówił na cały regulator, jak się mówi, że no, żeby to uchwalili te ustawy. No, widocznie tam jeszcze nie jest dogadane. I gdyby i oni widocznie, oni tylko czekają, co Ameryka powie i jak Ameryka powie tak, to oni wtedy ja tę samą nutę też.
Obawiam się, że ta, obawiam się, obawiam się, że się pan myli, bo to milczenie, to milczenie naszych władz w tej sprawie nasuwa mi podejrzenia, że on, oni podpisali jakieś cyrografy już, tylko nie wiedzą, jak nam to powiedzieć. Nie wiedzą, bo gdyby nie podpisali, to pan Pompeo by ich tak nie sztorcował. A on ma jesienią najpóźniej, bo miał osiemnaście miesięcy, na to, żeby kongresowi przedstawić sprawozdanie, jak Polska się tu zachowuje. I nic dziwnego, że się niecierpliwi.
Zgadzam się z panem, tylko to oni by po mogli powiedzieć tam temu sekretarzowi stanu, no nie rób tak, no bo podkopuje tutaj nasz autorytet, no, no jak my wyglądamy?
Proszę pana, pan Pompeo, wie pan, to odpowiem takim cytatem z Voltaire'a.
A tu zbliżają się wybory.
Kiedy padyszachowi wiozą zboże, kapitan nie troszczy się, jakie wygody mają myszy na statku. No dlaczego pan Pompeo miałby się troszczyć o autorytet pana Morawieckiego? A co to? Wie pan, jak...
Ale o swoje interesy, żeby oni uchwalili ustawę.
Ale skąd te interesy nie zależą od tego, czy pan Morawiecki jest premierem, czy nie jest? Wie pan, jak kiedyś byłem w Denver, Colorado i tam rozmawiałem z takim starszym panem, inżynierem górnikiem i on mi opowiadał, jak funkcjonuje ta branża w Stanach Zjednoczonych. Oni interesy prowadzą na całym świecie, bo to tam kopalnie mają, to, tamto. No i on w pewnym momencie mówi tak, nie żeby mnie tam, wie pan, zepatować, chowaj Boże, jako rzeczy zwyczajnej. Mówi, wie pan, czasami niektóre rządy to nam tam podskakują. Mówi, jak nam za bardzo podskakują, to my je zmieniamy. To tak jest, wie pan. Bo pan prezydent Macron Dokazywał, dokazywał, ale żadne żółte kamizelki tam się nie pojawiały we Francji, a w każdym razie nie z takim natężeniem. I dopiero kiedy spotkał się z prezydentem Trumpem i powiedział mu szczerze, nasza złota pani to jest już bardziej doświadczona, ten jeszcze, jeszcze szczery jest. I powiedział mu szczerze, że po co jest potrzebna, po co są potrzebne europejskie siły zbrojne. Między innymi po to, żeby bronić Europy przed Stanami Zjednoczonymi. Trump nie posiadał się ze zdumienia, jak to usłyszał, i napisał na Twitterze, że no, mówi, to przecież nie Stany Zjednoczone was najechały, tylko Niemcy i gdyby nie Stany Zjednoczone, byście się uczyli niemieckiego. To co odpisał mu premier Republiki Francuskiej? Żeby się nie wtrącał w wewnętrzne sprawy Francji. No to jak tak, to tak przypuszczam, że prezydent Trump uruchomił C I A, no i żółte kamizelki, z którymi nie bardzo sobie pan prezydent Macron potrafi poradzić. Przecież po to ta agencja jest. I co? No, on nie będzie słuchał takich impertynencji, tylko no, uruchomił swoje służby. No i proszę, jak to teraz, no wie pan, to tak, tak trzeba sobie zdawać sprawę z tego, kim się jest, bo to sojusz Polski ze Stanami Zjednoczonymi ma wszelkie znamiona sojuszu egzotycznego. Tu oni tam przez grzeczność mówią, że tam po partnersku i tak dalej, ale już daleko nie szukając, w sprawie tej konferencji bliskowschodniej przez Mike Pompeo, sekretarz stanu, ogłosił o tej konferencji w Egipcie, na konf- jak wysiadł z samolotu, nie informując o tym polskich władz. Polskie władze dopiero się później dowiedziały, że to mają taką konferencję zorganizować. Więc to tak to wygląda. Wie pan, no,
Czyli wygląda to słabo trochę, no bo nie ma...
no, no to właśnie to mówię cały czas. No.
To się nie trzyma kupy, no bo chociaż mogliby powiedzieć, no słuchajcie, to już róbcie co chcecie, a my tylko będziemy przytakiwać. A on tak no wychodzi i mówi, no, no musicie uchwalić ustawy. A, a ci oczy nie wiadomo co zrobi dalej.
Proszę pana, proszę pana, nie no, on, wie pan, teraz pani Georgette Mosbacher, bo tam ktoś tam się awanturował na temat pana Pompeo. I ona powiedziała, już jaśniej nie mógł tego wyrazić. Wie pan, to jest, już jaśniej nie mógł tego wyrazić.
No tak. Macie uchwalić te ustawy i to chyba jeszcze przed wyborami. A jeżeli tak, no, no tak, a my wyrozumiale pozwolimy, żeby cisza była. Bo wie pan, ten urzędnik, który tam w ambasadzie Stanów Zjednoczonych się zajmuje tą ustawą, ja stąd się dowiedziałem, że on taki je, że on tam jest, że mieliśmy wczoraj, wczoraj odbyć z jego udziałem debatę na temat ustawy czterysta trzydzieści siedem. On się początkowo zgodził, no ale potem ktoś powiedział, no co ty, tu ma być cisza nad tą trumną. No i się wycofał. Więc mówię, tak to jest. No. Stany Zjednoczone są zainteresowane w tym, żeby to, jak to pisał Boy-Żeleński, spłodzimy dzieciątko w skupieniu cnotliwym. O, po cichutku. A jak już będzie dzieciątko wrzeszczało, to już to wtedy już będzie za późno, już dzieciątko się narodzi i tyle. Więc jak mówię, o takich sprawach to się, to trzeba myśleć zawczasu, zawczasu. Bo okazja raz stracona jest stracona zawsze. To tak jak Maria Pawlikowska-Jasnorzewska w takim poemacie Paryż pisze. Jakiś wyblakły wodnik paryskich trotuarów ściga mnie rybim okiem zalanym słodyczą, podczas gdy piękny Hiszpan krokiem pełnym czaru przechodzi raz na zawsze. O.